The Hugon Show.
Witajcie serdecznie w kolejnym, już dziewiątym odcinku. Powoli zbliżamy się do numerów dwucyfrowych, a jeszcze nigdy nie podziękowałem publiczności, która tu przychodzi. Także serdecznie Wam dziękuję. Bardzo dobrze, że sami sobie zabiliście brawa w moim imieniu. Bardzo mnie to cieszy, jak jeszcze kiedyś zaczniecie się śmiać, to w ogóle byłoby naprawdę super. Ostatnio gościłem tutaj kulturystę i dzisiaj też pozostaniemy w tematach sportowych, a ściśle mówiąc w tematach siłowych. Nikomu nie trzeba przedstawiać postaci Mariusza Pudzianowskiego, który zawody strongman rozpromował, rozpromował w Polsce bardzo mocno i dzisiaj będę gościł jego następcę. Myślę, że śmiało można powiedzieć człowieka, który przerósł dawnego mistrza o głowę. Panie i panowie, powitajcie serdecznie człowieka, który potrafi góry przenosić i to nie tylko w przenośni. Przed wami drugi najsilniejszy człowiek na świecie, a mam szczerą nadzieję wkrótce już najsilniejszy. Mateusz Kieliszkowski. Cześć Mateusz. O, <laughs> siadaj, siadaj. No. Uścisk był potężny, dziękuję bardzo, że zgodziłeś się przyjść, że nie zgniotłeś mi ręki. Słuchaj, yy, mam nadzieję, że niedługo nie będziesz musiał takich rzeczy robić, ale musimy odświeżyć twoje sukcesy sportowe, które mogą nie być jeszcze w głowach wszystkich widzów tak mocno zakorzenione. Słuchaj, udało ci się zdobyć naprawdę bardzo ważny tytuł. Jesteś drugim najsilniejszym człowiekiem na świecie, drugi na World's Strongest Man. No, pan, panie i panowie, to jest coś, co za, za co należą się brawa. Jak udało ci się tego dokonać?
To jest mój największy wyczyn ogółem w życiu, jaki dokonałem, więc układ konkurencji był bardzo, bardzo dobry jak dla mnie. Były konkurencje szybkościowe, sprawnościowe, mniej statyczne. I wiem, że gdyby moja najsłabsza konkurencja, jaką jest martwy ciąg, byłaby lepsza, myślę, że mógłbym walczyć nawet o tytuł najlepszego człowieka świata, bo tam niedużo wcale brakło.
Czy, czy to jest tak, że we wszystkich konkurencjach idzie ci bardzo dobrze i tylko dlatego, że masz trochę gorsze ciągi, gdyby, gdybyś w ciągach, gdyby w ciągach poszło ci lepiej, to uważasz, że byłbyś pierwszy?
Tak, wygrałem dwie konkurencje, na dwóch byłem drugi, w kulach byłem na czwarty czy piąty, a martwy ciąg zawaliłem.
Okej.
I więc
Okej, czyli to, to, to jest tak, że, że jakby w martwym ciągu to nie jest tak, że nic by nie dało, tylko byłbyś wtedy na pierwszym miejscu. No to ten martwy ciąg trzeba poprawić, ale słuchaj, i tak masz gigantyczne osiągi. Udało ci się podnieść, pobić rekord świata. Jedną ręką podniosłeś hantel, który ważył sto pięćdziesiąt kilogramów. No to jest coś niesamowitego.
tak, to był miesiąc temu w Anglii.
Miesiąc temu rekordzista świata. Jak się przygotować do czegoś takiego? Ludzie nie są w stanie dwoma rękoma z ziemi podnieść sto pięćdziesiąt kilo.
Szczerze mówiąc, ja już obiecałem organizatorowi, że zrobię to, że podniosę rekord, ale nie wiedziałem dokładnie ile. I on do mnie pytał się mnie, ile byś, byś chciał założyć? Kilogram więcej? Ja mówię, daj siedem kilo. On mówi, ale będzie sto pięćdziesiąt. Ja mówię, tak, sto pięćdziesiąt kilo chcę podnieść, bo sto czterdzieści trzy był przedni rekord.
I zanim do tego doszło, miałem jeszcze operację ręki, zacząłem wątpić, czy już cokolwiek zrobię. Potem ta ręka zaczęła wracać, znowu zacząłem podnosić, ale ból się nasilił pooperacyjny.
Tak, tak.
Było bardzo ciężko i szczerze mówiąc, ja w domu podniosłem sto trzydzieści pięć kilo i miałem taką nadzieję, że albo tam się uda, albo się nie uda. I wyszedłem, po prostu się udało.
Czy nie testowałeś tego ciężaru wcześniej?
Nie, nie testuję się.
No ale się udało, rekord świata. Myślisz, że ktoś będzie w stanie to, to, to przebić? Albo czy ty będziesz w stanie podnieść jeszcze więcej?
Co do osób, które mogły pobić, to nie, nie wiem, nie mam pojęcia, bo mało ludzi ogólnie się tym zajmuje. Ale jeśli ja bym chciał pobić, to myślę, że nawet w ten dzień możliwe było pięć kilo jeszcze więcej.
Kolejny z twoich rekordów to udało ci się przebiec dwadzieścia metrów w jedenaście sekund, co się nie wydaje imponujące, chyba że dołożymy do tego garbusa, który miał prawie pół tony.
Tak, to była specjalna konstrukcja, którą mieliśmy na, ple-, nieśliśmy na plecach, a garbus był cały oderwany. Nie pamiętam, był ciężar czterysta sześćdziesiąt kilogramów albo czterysta siedemdziesiąt.
Ale to jak po to trenowałeś? Szedłeś do sąsiada, który miał nieużywane auto, wchodziłeś pod to auto z nim jak Flintstonowie?
Mam specjalną stalową konstrukcję, nie samochodową, jak po prostu samo, pusty samochód, tylko stalową konstrukcję, taką jak wyspawaną ze stali mocną, gdzie zakładam ciężary, krążki z siłowni i z tym chodzę.
A myślałeś, żeby się na przykład przebranżowić na inny sport, bo jakbyśmy na przykład dystans ci wydłużyli pięć razy z dwudziestu do stu metrów, zdjęli pół tony z pleców, to może na setkę byś biegał. Usain Bolt by biegł tak, a ty fum, fum.
Kiedyś biegałem jeszcze w szkole na krótkie dystanse, tak. Dość dobrze szło, ale jakoś nie kręciło mnie to wcale.
Szło dobrze, myślę, do czasu, kiedy zacząłeś ważyć ponad sto czterdzieści kilo, bo to jest twoja obecna waga, tak?
No, dzisiejszy byłoby ciężko biec.
sto czterdzieści kilo, jesteś drugą najcięższą osobą, jaką znam. Pierwszą jest moja była dziewczyna, ona się <laughs> trochę zapuściła, ale to nieważne. Powiedz mi, ta waga sto czterdzieści kilogramów, ona daje ci przewagę w konkurencjach jakichś dynamicznych, tych, które są bardziej kondycyjne?
Takich, takich zwinnościowych, gdzie jest jakiś załadunek jakichś elementów na podesty, gdzie biegniemy z jednym, jednym elementem, na przykład jakimś sejfem, z jakąś beczką, z kotwicą, czymkolwiek, czymkolwiek ciężkim, powyżej stu kilogramów co najmniej. Musimy przebiec z tym, położyć to na podest, taki jest na przykład taki stół jak tutaj, wracamy po kolejną rzecz i, i tak kilka elementów musimy zrobić to w jak najszybszym, najkrótszym czasie. To mi pomaga. Pomagają mi tak, ta, ta kondycja pomaga mi również w tym, na przykład przeciąganiu ciężarówek, samolotów, jeśli przeciągamy.
W przeciąganiu ciężarówek samolotu, kto robi takie rzeczy?
Ja jestem w stanie cały czas robić to jednym tempem, gdzie zawodnicy na przykład po dwudziestym metrze już na przykład odbierają całkiem to tlen, I, a ja robię to wciąż tym samym tempem.
Ale chcesz, żeby właśnie ta waga się utrzymała na tym poziomie, czy chciałbyś przytyć?
Znaczy się, chciałbym zwiększyć wagę, oczywiście, chciałem być większy, sam dla siebie nawet, żeby, żeby to widzieć, ale jednocześnie chciałem utrzymać tą kondycję, jaką mam teraz.
Ale to, żeby zwiększyć wagę, myślę, że musisz jeść jeszcze więcej. A jak dużo jesz w tej chwili? I to pewnie są horrendalne ilości.
Nie jestem, jeśli chodzi o kalorie, to nie liczę w ogóle kalorii. Jem tyle, ile potrzebuję, tyle, ile mój żołądek się domaga. Jestem głodny, jem. Ale
A jesteś głodny co, co ile minut?
Różnie, zależy. Zależy, o której wstanę. Jeśli na przykład trenuję, bo ja trenuję ogółem, mam, mam system taki, że trenuję późno, tak. Wieczorami. Trening kończę czasem o dwunastej, pierwszej w nocy. Jeśli potem po treningu jem, ogarniam się i idę spać, wstaję dość późno, oczywiście to jest dwunasta, godzina pierwsza. I już od tej godziny te posiłki mi odpadają, które mógłbym zjeść od rana. I jest ich na przykład już tylko cztery albo dużych pięć posiłków. Jeśli na przykład jem od rana, zjem siedem, osiem.
A du- duży, mówisz, że nie liczysz kalorii, a chociaż objętościowo, jak to jest, albo kilogramowo? Wiesz, że na przykład kilo mięsa jesz dziennie?
No, kilo mięsa to jest podstawą, to jest normalna, to jest normalna rzecz, do tego jajka, suplementy, ryż w dużych ilościach.
To, to jest minimum kilogram.
Co jeszcze? Jak, jakieś tłuszcze.
Czy tak trochę kulturystycznie tutaj?
Staram się jeść zdrowo, ale oczywiście pozwolę sobie na McDonald's, na pizzę, to nie mam problemu.
No tak, no jak nie, jak nie musisz, wiesz, się odchudzać cały czas, tylko waga może iść w górę, to nie ma tego problemu.
Może też, może też jestem młody jeszcze i, i, dla, i dlatego tak nie zachodzę w ten tłuszcz, nie zalewa mnie tak jak, jak innych tych starszych z moich kolegów, którzy na przykład muszą uważać z jedzeniem, bo zaraz są grubi, zaraz są otyli i...
Metabolizm. A słuchaj, jak w ogóle zaczęła się twoja przygoda z tym sportem? Od kiedy wiedziałeś, że lubisz łapać i rzucać i, i to jest to, co chcesz robić?
Ja zacząłem ćwiczyć w wieku szesnastu lat, ogółem na siłowni. W wieku siedemnastu lat już byłem w liceum, zmieniłem szkołę. W internacie już poznałem nowych kolegów, bardziej doświadczonych, większych, starszych od, ode mnie. I po prostu każdy był, każdy chciał być coraz lepszy. Każdy, każdy się ścigał z każdym, żeby ten, ten, co więcej podnosi, ten, co więcej waży, ten, co ma większe ramiona. Po prostu nie sądziłem o tym, nie sądziłem o tym, że będę jeszcze startował, że będę gdzieś konkurował. Po prostu chciałem być większy. Oglądałem kulturystów, fascynowałem się tym, chciałem mieć...
Czyli chciałeś być przez chwilę kulturystą?
Oglądałem, ale nie wiedziałem, po prostu wiedziałem, że mój wzrost jest za, dość za, za duży do tego sportu, ponieważ wszyscy kulturyści mają metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt wzrostu, to jest max, metr osiemdziesiąt to jest już total max, metr sześćdziesiąt. I któregoś razu kolega zaproponował mi, żebym wystartował w jednych takich amatorskich, zwykłych zawodach na, na Dniach Miasta. Przyjechało kilku takich chłopaków, o wiele, wiele, wiele większych ode mnie, doświadczonych.
To nie wiem, gdzie takich znaleźli.
Byli, ja miałem wtedy może ze sto kilogramów wagi, nawet może mniej, dziewięćdziesiąt parę, więc to wcale nie było dużo przy nich, gdzie oni mieli ponad sto i byli niżsi, bo rozbudowani, mieli dłuższy staż treningowy, te mięśnie zupełnie inaczej wyglądały niż u mnie. Ja byłem jeszcze młody, niedoświadczony, nigdy nie trzymałem tego sprzętu specjalistycznego w rękach, tylko siłownia i nic więcej. Wiedziałem, jak wygląda sztanga i hantle. I koniec. I pojechałem na te zawody, gdy ich zobaczyłem, to już całkiem nogi mi się ugięły, no bo mówię, są więksi. Ale nie myślałem o tym, że więksi znaczy silniejsi. A udało się wygrać te zawody. Ja sam byłem w szoku, nie wiedziałem, że tak to się wszystko potoczy. No i ten organizator dał mi kolejną szansę, że startował w kolejnych zawodach u niego, ale już w mocniejszym składzie. I tak po prostu startowałem pierwszy raz, drugi, trzeci, piąty, zacząłem się rozwijać.
I to, to, to się toczyło tak długo, aż udało ci się wygrać bilet na Arnolda do Stanów?
Tak, aż wygrałem aż bilet do amatora do Stanów, do, do Columbus.
To, to, to jak się przygotowywałeś do tych zawodów? Bo jak rozmawialiśmy wcześniej, to, to mówiłeś, że to, że to było dla ciebie bardzo ważne i nie dopuszczałeś w ogóle opcji, że będziesz drugi, że tu byłeś totalnie przygotowany, że, że, że jeździłeś do swoich przeciwników, pukałeś im do drzwi i mówiłeś: o kolego, ja tu muszę z tobą wygrać.
To było tak, że postawiłem wszystko na jedną kartę, że albo wygram ten bilet, bo bilet był tylko za pierwsze miejsce, albo go nie wygrywam i nie lecę. Więc, yy, więc przygotowałem się tak dokładnie w domu, kupiłem cały sprzęt, jaki był potrzebny i cały czas tylko trenowałem to, co trzeba. Wygrałem te zawody w Polsce dość dużą przewagą. Do Stanów już poleciałem z taką, jakby była lista zawodników wstępna, kto będzie startował, jacy zawodnicy w jakich wagach występują i po prostu każde nazwisko zawodnika miałem spisane i na Facebooku na przykład obserwowałem, kto ile już podnosi na dzień dzisiejszy, kto jaką ma siłę, kto, po prostu każdy się chwalił, ile podnosi. To jest, to jest normalne. To jest normalne, ja nic nie wrzucałem, ja byłem cicho, po prostu obserwowałem wszystko z boku.
Tylko nie ty.
Jadąc tam, ja wiedziałem, kto, kogo na kogo stać, kto ma silne ramiona, kto ma silne dłonie, kto ma silne nogi. I wiedziałem, ile mi trzeba, żebym wygrał. Jeszcze zanim to się stało, nie dostałem wizy, starałem się dwukrotnie o wizę.
Czy prawie nie pojechałeś tam?
Tak, w dzień wylotu dobrałem paszport, który dostałem z ambasady z wizą, więc, więc mało brakło do niewylotu, więc, a byłem pewny, że wygram, więc pojechałem tam.
Dobrze, że nie dzień po.
Wiadomo, mogłem popełnić różne, różne błędy, dawało mi tam jakiś tam pewny niepokój na tych zawodach, że może akurat się nie uda, bo coś, wiadomo, zawsze jest ten niepokój. To jeszcze, to był, jeszcze nie byłem taki doświadczony, nie wiedziałem, nie wiedziałem, jak to w ogóle wszystko będzie wyglądało na tych zawodach. Ale udało się wygrać.
A teraz się stresujesz przed zawodami, czy, czy już nie? Bo na przykład na Arnold Classic oglądają cię dziesiątki tysięcy osób? Nie wiem, czy...
Stres nie jest przed ludźmi, tylko jest stres przed samym sobą. Czy coś się uda, czy uda się tak jak w domu, czy będzie lepiej, czy może wcale się nie uda.
Ale masz tam swoich stałych kibiców? Na przykład jakaś Polonia tam jest, ktoś ci kibicuje?
Tak, bardzo często.
Są ludzie.
Oczywiście. Zawsze. Polacy są wszędzie. Byłem raz w Filipinach na Manili, więc i, i, i traf, i, nie, i trafił się Polak, krzyczał z publiczności, nie?
Ale lecieli tam specjalnie za tobą, czy akurat byli?
Jeszcze przeklinał tam, mówi, żeby dokopać Ruskowi, ale nie powiem jak.
No to są motywujące rzeczy na pewno.
Fajne, fajnie usłyszeć Polaka wśród, wśród na przykład takiego grona ludzi, gdzie w ogóle nie spodziewałoby się, że tam Polak dotrze.
A myślisz, że twoja osoba sprawi, że jakby zawody strongman znowu będą popularne w Polsce?
Ciężko powiedzieć. Fajnie byłoby, gdyby to wszystko wróciło do takich czasów jak kiedyś, żeby powstała jedna duża federacja i jedna telewizja ją transmitowała, bo na dzień dzisiejszy każdy robi sobie zawody. Każdy, każdy jest organizatorem i każdy ten, kto organizuje, zostaje swoi, tym mistrzem w tym miejscu, gdzie, gdzie zawody są zorganizowane. I na, na zdrowy rozum taka osoba, która w tym świecie nie siedzi, a zobaczy tego chłopaka, mówi, o, mamy mistrza Polski. On wcale nie jest mistrzem Polski. Gdzie on wygrał te mistrzostwa Polski? W, w, w zamkniętych zawodach, których zaprosił tylko dla siebie odpowiednich ludzi, z którymi wie, że wygra, na swoim sprzęcie, na swoich konkurencjach ulubionych.
Z kolegami z podwórka.
No i on zostaje mistrzem Polski, więc dla mnie to, się, to takie tu nie jest ważne, to się nie liczy.
Rozumiem. A słuchaj, oprócz tego, że, że podnosisz tak gigantyczne ciężary, które są <laughs> aż nie do wyobrażenia dla normalnej osoby, to zaskakuje mnie jeszcze jedna rzecz, bo my jesteśmy rówieśnikami. Ty jesteś rocznikiem dziewięć trzy.
Ale jesteś ode mnie młodszy, także jakbyś kiedyś, ja jestem z maja, jakbyś kiedyś jakieś rady potrzebował do starszego kolegi, możesz się zwrócić, ja ci pomogę, powiem co i jak trzeba w życiu robić.
No, no się zgłoszę.
<laughs> Ale nie, bo to jest tak, że jeden z nas jest, zobacz, elegancko ubrany, spokojny, odnoszący sukcesy w życiu, a drugi prowadzi jakiś śmieszny program internetowy. Także jaki jest twój sekret? Co trzeba zrobić, żeby osiągnąć sukces?
Każdy ma inne priorytety. Trzeba tym się zajmować od, od zawsze. Gdybym ja miał siąść przy tym biurku, nie potrafiłem się wysłowić, nie wiedziałem jak, nie wiedziałem jak się zachować. Jak wygląda...
Siedzisz przy biurku i myślę, że radzisz sobie bardzo dobrze.
To nie jest, to nie, to nie jest ta rola, więc gdybyśmy mieli się teraz zamienić, to byłoby całkiem inaczej, więc
Nie, nie, ale słuchaj, jaki jest twój sekret taki, co uważasz, że ciebie wyróżnia spośród innych strongmanów, co, co, co daje ci szansę wygrywać zawody?
ja się nie poddaję. To jest najważniejsze. Jeśli, jeśli widzę, że coś mi nie idzie, na przykład bywały takie treningi, że po prostu już czasem wychodziłem z płaczem, bo nie, czasem nie mogłem czegoś podnieść. Zamykałem drzwi od siłowni, przebierałem się już, ciężar ten zostało tak, jak leżał na ziemi. Wychodziłem, wychodziłem, zamykałem drzwi, w którymś momencie się cofnąłem, ubrałem się ponownie. To trwało wiele, bardzo długo czasu, żeby się rozgrzać i podniosłem ten ciężar. Czasem wychodziłem dwa albo trzy razy.
Czyli nie odpuszczasz w ogóle, nigdy. No to bardzo dobrze. A właśnie, bo tą siłownię, jak mówisz, że, że, że zostawiałeś ciężary na siłowni. Gdzie można w Polsce trenować pod zawody strongman? Nie ma chyba takich miejsc.
Ogółem nie ma takiej siłowni w Polsce. Są siłownie, tylko ja mam swoją siłownię.
To gdzie ty trenujesz? Zbudowałeś ją.
Tak, kiedyś rodzice mi jeszcze pomogli, resztę już dobudowałem sam, gdzie już teraz jestem w stanie sam się utrzymać.
Jakieś kontuzje cię dopadły w trakcie tej twojej na razie dość krótkiej kariery, ale myślę, że jeszcze będzie wiele lat trwało.
Ta najbardziej poważna to właśnie oderwały mi się dwie głowy tricepsa od łokcia w domu.
W trakcie zawodów?
Byłem w, najle- byłem w najlepszej formie życiowej, każdy mi to mówił, każdy kolega mówi, ale jesteś teraz silny, teraz jest największy power, teraz wygrywasz.
Podczas treningu.
Miałem już bilety powykupywane, dostałem już takiej pewności siebie, bo widziałem, widziałem rezultaty, jakie były wtedy, a jakie były kilka miesięcy wstecz. I po prostu wszystko, co kiedyś nie mogłem podnieść, tam jakieś kilka miesięcy temu, to wszystko latało w powietrzu. Ja mówię, kurde, że co się dzieje z moim organizmem? Normalnie jestem tak przygotowany idealnie, nic mi się nie dzieje i nagle przychodzę na trening i nagle ko- kolega zachwalił, a pięć minut później zerwałem.
Jak było wszystko super. O, niepotrzebnie kolega chwalił. Kolega już nie, kolega nie może tam przebywać, nie może chwalić, bo dojdzie częściej.
Możliwe. Więc go nie zaproszę na trening.
<laughs> Ostatni raz. Kolego, jeśli to oglądasz, <laughs> o, na trening już nie wejdziesz. Nie, nie, nie. No słuchaj, to ja ci życzę, żeby żadne kontuzje już ci się w ogóle nie przydarzały. I panie i panowie, przed wami drugi najsilniejszy człowiek na świecie, Mateusz Kieliszkowski. Dziękuję serdecznie. Pamiętajcie jak zawsze, że możecie komuś pomóc. Mateusz, dzięki.
<laughs> Dziękuję.